Cześć, to Magmus99 i witajcie w drugim odcinku serii Minecraft Famous Survival. W tym odcinku będziemy budowali farmę zboża. To już mam przygotowane trochę miejsce. Właśnie źródełko. Jestem w trakcie tworzenia nieskończonego źródełka. A jak widać, tutaj mam łóżko zrobione na bogato. Tak, i udam się jeszcze po wodę. Jeśli jakiegoś szkieleta nie będzie albo czegoś. Nie. Dobra. Właśnie mam nadzieję, że się nigdzie nie wykopię w żadnym głupim miejscu. A, szkielet. Szkielet. Bo tam jest góra, ja tak się trochę do góry tutaj kopię. I właśnie nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ja ogólnie mam zamiar ją zautomatyzować, ale to dopiero później. Na razie będzie taka zwykła, tradycyjna farma. To na którymś tam odcinku potrzebny mi też będzie więcej redstone'a, bo na razie mam tylko 5 bloków. No więc będzie po prostu tego więcej potrzebne. Dobra, ile jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra, jest idealnie. Będzie tak. Okej. Pochodnie jakaś. A, są. Dobra. Dobra. Na razie nie będzie to coś typu super na dźwignię i się wszystko zbiera samo, ale zrobię takie po prostu na niszczenie. Aha, tylko to tutaj będzie ziemia, więc to musi być poziom wyżej jeszcze. By się przydało, czyli tu musiałoby być, no ale trudno już. Dobra, już zrobię takie, jakie jest. No. Okej, jeszcze gdzieś tam na środku. Stworzę nieskończone źródełko, tam będzie od razu już. O, jest chyba.
No, dobra. No jak już trochę poza odcinkiem ziemi zebrałem, ale w sumie niewiele. Ale powinno starczyć. To jest jeden problem, że nie mam żadnych nasion zboża. Tylko że po co ja tutaj sadzę, skoro to i tak będzie zasłonięte. Dobra. Okej. Tu. Dobra. Może być smotykę. O. Dobra, wezmę te dwa nasiona. Chyba tutaj na zewnątrz gdzieś wyrosło. Już nie mam mało serduszek, to wolę nie. Aha, jeszcze jedno tutaj muszę zrobić. Wodę. Tak. No więc tutaj będzie sobie płynęła woda i to chyba sięgnie tutaj do tego. Tak, powinno sięgnąć. Dobra. Chwila. O. Dobra. Tak. I tutaj woda. Pik. Tutaj czemu tak się dziwnie to? Nie. O. No, dobra. Wezmę tego cobblestone. Dobra. To można zamknąć. Ładnie, żeby było. O. Też się nawadnia. No, dobra.
Pierwsze dwa nasionka są. Dobra. A, tutaj zadeptałem sobie. Okej. Okay. Przeniosę je tu. O. <clears throat> Ładnie, bliżej wody. Dobra, już chyba będzie noc. Nie, jeszcze nie. Właśnie ta farma zboża się przyda, bo na chleb będzie no, ciężko z jedzeniem, a na normalu to szybko schodzą te serduszka. To znaczy punkty głodu, nie wiem, jak to nazwać. No, trochę tego cobblestone'a mam, ale to zostawię na jakieś późniejsze projekty może. No i teraz to sobie schowam. I też no, pierwszy diament z poprzedniego odcinka. Mam nadzieję, że niedługo będzie ich więcej. Bo jeden mnie zbytnio nie zadowala. A tutaj powinno być żelazo. O, właśnie. Okej. Okay. Co ja mam zrobić? Kilof. Zejdziemy tam na dół. Może jakiś diament będzie. No szybko, zanim wyrośnie. No tutaj coś jeszcze kiedyś zbuduję. Takie na razie jest norka. No więc zanim wyrośnie to zboże, to może coś się znajdzie. No, tutaj dziury po rudach. Ale to tutaj był redstone, jeśli pamiętacie. No a tutaj był, tu gdzieś wisiał diament sobie. Tak, wygląda na to, że żadnej rudy tutaj blisko nie ma. Tu przynajmniej nic. Jeszcze jak będzie noc, to muszę się w tym łóżku przespać, bo jeszcze nie spałem i będzie zmieniony punkt spawnu.
Dobra, to wyjdę, bo już powinna być noc i się tam prześpię. No tutaj będę musiał to trochę poprawić, to wchodzenie. Wykopać tutaj u góry, żeby tak się nie obijać. No to <clears throat> tak. No już właśnie mnie bije. Ale pół serduszka zostanie. O, jest noc. No. Aha. No bo jak mnie coś bije, to chyba nie mogę spać. Więc teraz powinno się udać. O, chyba się udało. Tak, udało się. Dobra. No, to już sobie zrobię do tej farmy zboża. Skorzystam z jednej z nowszych rzeczy i zrobię sobie z lejkiem, żeby od razu była do skrzyni na bogato. No, tutaj trochę lapisu mam, też się może przyda. Aha, miałem iść po zboże tutaj, bo tutaj zostawiłem trochę. O, tu. Tak, fajnie, że nic nie wyrosło, ale to taki szczegół, wezmę nasionko po prostu. Nie. O, już zaczyna rosnąć. Dobra, teraz chyba się wybiorę na wyprawę po trochę nasionek. W sumie prościej będzie wodą. Jest tam jakaś podobno mniejsza szansa na wypadnięcie nasionka, ale jest prościej. O, jest tam jakieś nasionko. Okej.
Pyk. No, chyba nic nie było. Węgiel. O, tutaj można zebrać. Tu. Tu. Tak, tutaj powinny już być jakieś nasionka. O, jest jedno. No to już mam 4 te nasiona, to nawet nie widziałem. No, gdzieś tutaj widziałem, o, jest. Okej. Dobra. Już <clears throat> pomiędzy odcinkami tam uzupełnię tę farmę, może ją trochę poszerzę jeszcze i trochę zautomatyzuję, może będzie lepiej. No, a na razie się wracam, bo już za chwilę koniec odcinka. No już 14 minut prawie się nagrywa. A czy tutaj jest... No może to coś tam jest nie tak z tą wodą? Inaczej to ma być. To chyba źródełko muszę po prostu zrobić. O, tak. Jeszcze tu. No, dobra. Są źródełka, tylko że nie ma czym zalepić. No to już trudno. Znowu po motykę muszę iść. Okej.
I co jeszcze miałem wziąć? Nie wiem. Aha, pochodnie. No tam ciągle się ten dirt robi. Nie wiem czemu. A tu nie. No ciekawe. Chyba z dwóch stron po prostu będę musiał zrobić coś takiego. No to jeszcze zrobię i będziemy kończyli odcinek. Wiadro. No, coś jeszcze tutaj udoskonalę pomiędzy odcinkami, to wszystko poprawnie działało. No, węgiel jest, więc trudno. Zostanie tam. O, teraz jest. I tu. Mhm, oczywiście. Ostatni już raz po motykę. No dobra. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się z wami żegnam. Cześć.